Zobaczmy, jak sobie poradzimy z Fallen Kingiem. Naprawdę e, trudny boss. Naprawdę jest trudno go pokonać. I jak sobie z nim poradzimy? Na razie tutaj musimy tych guardianów głupich pokonać. Debilów, tych guardianów wkurzających. Ja już stawiam tutaj maksymalną moją armię, jaką mogę. O, to jest trop. Ale jeszcze military base ten ulepszę. Okej. Kolejny military base stawiam. No co jest? To już. Nie mówcie, ja pokonam chyba tego. Fallen Kinga, jej, kozacko będzie wtedy. Ale na razie w to wątpię. Ale pojawia się jakaś nadzieja właśnie. Wow. Dajemy tego gagatka. Okej, jadą czołgi, jadą czołgi. Dobra, czołgi. Okej. Musicie też radę, czołgi, w was nadzieja. Okej, jedziecie czołgi, jedziecie. Kolejne czołgi już jadą. Okej, jedzie coraz dłużej, naprawdę więcej tych czołgów. Dobra. Jest! Dobra. Ten hardcore to będzie koszmar.